Cześć dziewczyny. Dziś o pogodzie. No cóż, pogoda nas nie rozpieszcza. Szaro, buro, zimno. Chociaż wieje, więc nie ma smogu. No i cóż, jak, jak jest tak za oknem, no to, to ja właśnie szukam sobie zieleni. Czy chcesz, aby Twoje dziecko chętniej z Tobą współpracowało i robiło to, o co je poprosisz? Kto by nie chciał? W tym wideo dowiesz się, jak zachęcać swoje dziecko do współpracy. Powiem teraz kilka słów o pozytywnej dyscyplinie, która jest dość młoda w Polsce, ale ta metoda ma ponad trzydzieści lat i wywodzi się ze Stanów Zjednoczonych.